Dzisiejszym na Placu Wolności odbywa się koncert Razem ku nadziei. Fundacja Akuratna i Stowarzyszenie Przystanek Folwarczna, również Stowarzyszenie Miłośników Doliny Cybiny organizują imprezę charytatywną dla Jakuba Czubaka. Jakub jest bez nóg i bez rąk, mówiąc potocznie. Stracił kończyny wskutek infekcji bakteryjnej, sepsa, i potrzebuje kwotę niebagatelną, około 400 tysięcy złotych na protezy, które umożliwią mu normalne funkcjonowanie.
Fly me to the moon and let me play among the stars.
Jakuba możemy wesprzeć, wpłacając dowolną kwotę przez stronę pomagam.pl /Jakub Czubak. Także jeśli ktoś nie może dzisiaj być z nami, to jak najbardziej może wspomóc Jakuba w takiej formie. Kuba jest podopieczny naszej fundacji. Na naszej stronie są też wszystkie informacje na temat Kuby. Także jeśli ktoś nie może się pojawić, to możemy wspierać Jakuba.
Jest też ogłoszona kwesta publiczna. Stowarzyszenie Przystanek Folwarczna wystąpiło o kwestę. Wolontariusze rozdają ulotki, jest podany numer kwesty, jest też podany numer konta bankowego.
I love you.